Hej, siema, witajcie, z tej strony Leon, witam was w kolejnej serii Let's Play na moim kanale. Tak jak sami widzicie, prawdopodobnie będzie to Let's Play z Hotline Miami, pierwszej części tej psychodelicznej, ale jakże dobrej gry. Pewnie większość z was już ją przeszła, albo przynajmniej o niej słyszała, bo to nie dało się nie słyszeć o tej grze. Było tyle newsów dobrych i w ogóle, że ta gra jest taka genialna, taka brutalna. Zdarzało się w sumie, zdarzają się takie newsy, że była brutalna. Ja postanowiłem, że no fajnie by było sobie zacząć let's playa z niej. Ja tu mam kontynuuj, bo ja sobie sprawdzałem, jak to wszystko się nagrywa, wiecie, jako let's player muszę to wszystko sprawdzać, żeby później nie mieć problemów. I będę grał na klawiaturze i myszce. Próbowałem sobie ustawić gamepada, bo na gamepadzie mi się grało kiedyś o wiele lepiej, bo grałem w to na Vicie i grało mi się wyśmienicie. Niestety, jak próbowałem podłączyć pada, to moje przyciski były pomieszane, prawy drążek nie działał w odpowiedni sposób, no więc postanowiłem, że już po prostu zostanę przy opcji myszka, klawiatura. Więc może co, zacznijmy grę. No, gra się zaczyna od wstępu, od tutoriala, tak ja to szybko przejdę, może przeczytam też dialogi. Jestem tu, żeby powiedzieć, jak zabijać ludzi. W grze sterujesz klawiszami WASD i myszą. Wciśnij lewy przycisk myszy, żeby uderzyć, celuj w twarz. Kiedy już kogoś znokautujesz, musisz go dobić, w tym celu naciśnij spację. Rozumiesz na pewno. Lewy przycisk myszy bijesz, spacja dobijasz. No wiadomo, no standardzik w tym świecie gry. <laughs> Nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Świetnie, teraz spróbuj zabić kolejną osobę, użyj kija baseballowego w czerwonym pokoju. Naciśnij prawy przycisk myszki, gdy będziesz obok kija, by go podnieść. Potem wciśnij lewy przycisk myszy, żeby wziąć zamach. Dotarło do twojego zakutego łba, dotarło. No wiadomo. Podnosimy. Załatwiamy typa plus 200 punktów. No wiadomo, tutaj za wszystko jesteśmy nagradzani punktami. Dobra robota, przejdźmy do broni. Bla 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 bla. To już nie będę wam czytał. Wiadomo tutaj tylko, że shiftem mogę się rozglądać bardziej po mapie, tak? I mogę sobie pozamieniać bronię. No i dziękuję bardzo, nie ma pana. Dobra, tyle na początek, ale zawsze można się nauczyć nowych sztuczek. Możesz rzucić dowolną broń, którą podniesiesz, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy. No i tak, to jest też podstawowa mechanika, bardzo przydatna. Jak nam się na przykład skończy amunicja w broni, to no to możemy rzucić bronią w przeciwnika. Part 1! Phone calls. Dokładnie tak. I tu się zaczyna właściwa fabuła gry, która jest naprawdę pomieszana i ja w sumie sam nie wiem, o co w niej chodzi czasami. No ale tak, mamy tutaj trzy postaci. Pierwsza postać jest z maską konia, z tego co widać. A kogo my tu mamy? Nie wiesz, kim jesteś. Może lepiej niech tak zostanie. Ale ja cię znam. Tutaj mamy postać z maską kurczaka. Przyjrzyj mi się. Spotkaliśmy się już, prawda? A tutaj jest sowa. O, sowa jest zdecydowanie najbardziej tutaj negatywnie nastawiona do naszego bohatera. Widać nawet po kolorach, że Koń jest nastawiony dobrze, jest pozytywnie, ponieważ jest z niebieską poświatą. Kurczak jest nastawiony neutralnie, ponieważ ma żółty kolor, natomiast sowa jest czerwona, czyli jest negatywnie nastawiona. Nie znam cię, co tu robisz? Nikt cię tu nie zapraszał. Czyli jak widać, no jest negatywnie nastawiony już od początku. Naprawdę chcesz wiedzieć, kim jesteś? Poznanie siebie wiąże się z poznaniem swoich czynów. A ostatnio robiłeś bardzo złe rzeczy. Nie pamiętasz mnie? Podpowiem ci. Czy data 3 kwietnia coś ci mówi? To chyba wtedy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Widzę, że zaczynasz coś sobie przypominać. I jest 3 kwietnia 1989, Miami, Florida. No i sterujemy naszym bohaterem, który nazywa się Jacket. To jest bardzo ważna rzecz. Masz jedną nową wiadomość. Cześć, tu Tim z piekarni. Ciastka, które zamówiłeś, powinny już być dostarczone. Lista składników dołączona, zapoznaj się z nią dokładnie. I zawsze te phone calls, czyli te telefony są tak zrobione, żeby nikt nic nie podejrzewał, jak ktoś będzie nam badał na przykład skrzynkę odbiorczą z telefonu. Widzimy, że tutaj pod drzwiami mamy paczkę z listem i z kurczakiem, w sensie z maską kurczaka. Celem jest teczka, kluczem dyskrecja. Zostaw cel w punkcie F32 w pojemniku na śmieci. Coś za drzwiami szczeka mój pies, nie wiem dlaczego. Porażka nie wchodzi w rachubę, będziemy cię obserwować. No i tak, no, gość poznał kurczaka 3 kwietnia, to o to prawdopodobnie chodzi. I te postacie prawdopodobnie istnieją tylko w jego głowie. To możemy się tylko domyślać tego. No ale dobra, wsiadamy do samochodu i mamy preludium metro. Wskazówka, nie bój się śmierci. No to jest taka podstawowa rzecz, tak, no. I mamy tylko jedną maskę jak na razie, Richard, która nic nam nie dodaje, bo jak wiemy, maski w tej grze dodają nam różne perki. Śmieszne jest to, że tło jest takie, no wiadomo, że się zmieniają kolory i sam tylko budynek jest pokazany. Możemy go obejść sobie, zobaczyć wszystko wokół. No dobra, zaczynamy akcję. Podnosimy też kij baseballowy O, wow, tego się nie spodziewałem. Dobra, restart. Troszkę zlamiłem, to prawda. Załatwiamy typa, kij baseballowy. Dobra, teren czysty, chyba sobie zamienię na... To jest rura czy coś, to jest łom, nie wiem nawet. Dobra. Tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj dwóch kolejnych, okej. I tutaj jeszcze dwóch zostało. O! Dobra, znowu zlamiłem, to moja wina. Ale trochę się niewygodnie gra na tej myszce. Dobra. I tutaj jeszcze dwóch zostało, dziękuję bardzo. Teren czysty, podnosimy teczkę i wracamy do samochodu. O, nie mogę tymi drzwiami przejść, to dziwne. Rozdział ukończony, wracamy do samochodu.
I tak, tutaj wysiada dwóch gości niemiłych. Powinniśmy bardzo uważać. Okej, tutaj dobijamy ich teczką. Troszkę to brutalne, tak jak sami widzicie. Trochę brutalne, tak? I poziom A nie, jeszcze nie. Przepraszam, tu jeszcze zapomniałem, że jest taka rzecz. Tu jest taki pierwszy rozdział. Z tego co wiem, to tutaj gdzieś, albo to jest w innym w ogóle rozdziale, to później zobaczymy. Zostawiamy teczkę w tym miejscu. Co tam, słyszycie? Wiem, że tam jesteś. No jakiś żul w ogóle próbuje nas tutaj załatwić. I dziękuję bardzo, rozdział ukończony. Bierzemy baseballa tak na wszelki wypadek. A, dobra. To jest w ogóle pierwszy raz, jak nasz bohater chyba poszedł na taką misję z maską i trochę, no, nie wytrzymał, że tak powiem. Wracamy do samochodu i mamy podsumowanie rozdziału. Zawsze na koniec rozdziału mamy takie podsumowanie. Zobaczmy, jak sobie poradziłem. Elastyczność, mobilność. No, dosyć dużo punktów. Jaka ocena? Zaraz zobaczymy, jaka ocena. B+. Mogło być lepiej. Pamiętam, że ten rozdział na Wicie zaliczyłem na A+ za pierwszym razem i to było tak mega dobre. No ale dobra, nowa maska, Rasmus, czyli nasza zła sowa. I zawsze chyba po trzech rozdziałach, po trzech akcjach trafiamy do sklepu, do różnych takich miejsc, gdzie zawsze jest ten oto gość. Nigdy nie wiadomo, o co z nim chodzi. No ale cóż. Cześć stary, dawno cię nie było. Myślałem, że coś ci się stało. Rozstanie się z dziewczyną naprawdę cię przybiło. Nie widziałem cię od tego czasu. Może powinniśmy pogadać o czymś innym. Nocna przekąska, co? Nie ma sprawy, na koszt firmy. Miło cię widzieć, dobranoc. No i tak, i na koszt firmy bierzemy zawsze te rzeczy, które dostajemy od tego gościa z włosami, zawsze dostajemy je na koszt firmy i jesteśmy takim jakimś jego dobrym przyjacielem. I dobra, 8 kwietnia. Kolejna akcja prawdopodobnie nas czeka. Tutaj są jakieś notatki. Dziękujemy za subskrybowanie naszego newslettera. Doceniamy twoje zainteresowanie naszą sprawą. Ameryka jest jak pieśń. Pieśń, którą trzeba śpiewać wspólnie. Minus 50 błogosławieństw. I to właściwie łączy się z zakończeniem gry, ale nie będę wam spoilerował. Kolejny telefon, a właściwie wiadomość zostawiona na naszej skrzynce odbiorczej, skrzynce pocztowej, jakkolwiek to nazwiemy. Masz jedną nową wiadomość. Halo? Tu Linda. Potrzebuję opiekunki do dziecka. Natychmiast. Mam tu kilkoro dzieci, które nie wiedzą, co to dyscyplina. Jestem na 7. ulicy. Koniecznie przeprowadź z nimi długą rozmowę. Naprawdę potrzebuję kogoś, kto przemówi do tych łobuzów. I tak samo jak ostatnim razem, zachowaj dyskrecję. Czyli to się wszystko łączy, prawda? Zawsze musimy coś pozałatwiać. To wygląda jak zwykła robota, ale no oczywiście nie jest to zwykła robota.
I jedziemy na miejsce. First chapter, no talk. Przez niektóre ściany można strzelać. A tego akurat nie wiedziałem, kurczę. Okej. Rasmus, oko do sekretów. Dobra, założymy sobie tą maskę, bo to zawsze jest lepsze niż taka zwykła maska. Długi korytarz i zaraz zaczniemy akcję. A, pamiętam to. Chodź tu. Bierzemy od razu baseballa. Tutaj mamy jakąś rurkę, tutaj mamy shotguna. Dobra, porozglądajmy się. Tutaj mamy dwóch gości, na nich trzeba uważać. Dobra, ten. Proszę bardzo. Tutaj mam chyba Uzi? Tak, to jest Uzi. Weźmiemy sobie to Uzi, bo ja lubię strzelać w tej grze. Druga część jest zdecydowanie też nastawiona na strzelanie. Aha, no teraz zwaliłem. To nawet nie było Uzi, tylko jakiś karabin, dobra. O, dobra, zwaliłem znowu. Ale tak jak mówię, sterowanie myszką jest tutaj dosyć niewygodne. Dobra, bierzemy baseballa. Dziękuję bardzo. I dwóch naraz, dziękuję bardzo. Dobra, już sobie zostawię tego baseballa. Au. <laughs> No dobra, znowu zwaliłem, niestety. Ja bardzo lubię w tej grze zwalać rzeczy. Dziękuję. Baseball. O, wow. I tego jeszcze dobijmy pana. Dziękuję bardzo, żeby się nie męczył, tak? Bierzemy znowu tego baseballa. Teraz spokojnie. Dobra. I tu jest jeszcze jeden rozdział ukończony. Gra jest strasznie głośna, ja sobie ją ściszyłem mocno. A ona dalej jest głośna, nie wiem, czym jest to spowodowane. Mam nadzieję, że tego nie słychać na nagraniu mojego głosu. No ale dobra, udało nam się. Zobaczymy, jaką rangę otrzymaliśmy. Mogę to jakoś pominąć? Nie mogę. Mobilność. No i dobra. Tutaj oczywiście podsumowanie kombosów. A+! Wow, jestem po prostu mistrzem. Mistrzem gry. Dobra. Nowa maska Tony. I Tony jest super maską. Ja mówiłem, że po trzech rozdziałach? No to wygląda na to, że po każdym rozdziale trafiamy do miejsca, które jest w ogóle prowadzone przez tego gościa zawsze. Witaj! Nie, nie musisz zamawiać, pizza już jest gotowa. Miałem przeczucie, że do nas wpadniesz, haha. No nic, dajmy temu spokój i nie przejmuj się rachunkiem, wszystko na koszt firmy. Tak jak sami widzicie, to jest trochę podejrzane za każdym razem, to jest jakiś gość. Mogę z nim porozmawiać? Chyba nie bardzo. Dobra, wracamy do samochodu i jedziemy z powrotem do naszego domu.
16 kwietnia 1989. Konsola. To wygląda jak NES w ogóle. Dobra. Tutaj jest ta zjedzona pizza w ogóle, w ogóle, w ogóle. Pudełko po pizzy. I sekretarka znowu. Masz jedną nową wiadomość. Tu Tomas, poradni leczenia metadonem. Czym jest metadon? Mamy w harmonogramie zapisane krótkie spotkanie. Jesteśmy na 184 ulicy w lokalu numer 105. Nie martw się. Wiemy, że nasi klienci cenią sobie dyskrecję. I zawsze ta dyskrecja jest tutaj przemycana. Kurczę, no wszystkie te telefony są super zaprojektowane, tak? Te wszystkie wiadomości na sekretarce. No ale dobra. No my nie mamy... Second chapter overdose, czyli overdose to jest przekroczenie dawki, tak to nazwę w ogóle. Nie, zabrakło mi słowa. Dobra, nie wiem, co chciałem powiedzieć wcześniej, ale dobra. Wściekłe pięści, ta maska jest naprawdę przydatna. No, dowal go, okej. Aced it. Wow, chciałem do niego wejść, zaczepiłem się o okno. Trudno. Maska Tony'ego jest bardzo przydatna. Dobra. Bo nie musimy podnosić żadnej broni, tak? My możemy po prostu iść na ludzi i ich załatwiać, no ale jeżeli nie będziemy celnie w nich iść i w nich ich bić celnie, no to sorry, ale nie wróżę dobrej przyszłości. Dziękuję bardzo. I jeszcze ten pan nam został. Dobra, teren czysty, możemy iść tam albo tam. Ja pójdę sobie w dół. Nie pamiętam ogólnie całego układu tych map. Wylejemy na niego wrzątek, dostajemy dużo punktów. Wow! Ej, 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 ej! Wow! Dlaczego ten gościu na mnie wyszedł? Dobra. I ci goście są bardzo niebezpieczni. Dobra, jeszcze tego dowalimy. Tu jestem. Dziękuję bardzo. I tam jest jeszcze dwóch gości. Nawet więcej. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Tylko musimy uważać bardzo. Jak ja mam do niego tam podejść? Może do niego? A, dobra. <laughs> Rzuciłem bronią. Dobra. Ach, dostałem! Myślałem, że nie dostanę. No tutaj, jeżeli wyjdą w ogóle na nas ci przeciwnicy, no to to nie jest przyjemne. Musimy bardzo uważać. Dobra. Wyrzućmy to. Nam jest potrzebne tylko to. Dobra. I teraz jeszcze ty. Poczekamy na niego, aż podejdzie do drzwi i powalimy go i tego jeszcze. I zabijemy tego. Kurczę, to sprawia taką satysfakcję, muszę wam powiedzieć. Jak ja mam was tam, robaczki, kurczę, załatwić? No, może najpierw tego gościa załatwię. Hej. Dziękuję. Jak ja mam was tutaj załatwić? To jest dosyć trudne, muszę wam powiedzieć.
Okej, jeden. Drugi. I jeszcze ten. Super. A tu jest jeszcze jeden na nas czeka. Dostaliśmy maskę Earl. Fajnie. Jeszcze ten. Rozdział ukończony. A, czyli to nie miało w ogóle znaczenia, którą ścieżką pójdziemy, zawsze trafimy do tego samego pomieszczenia. No dobra. Dobra, <laughs> nie ma już sensu chyba tutaj patrzeć, czy coś jest. Możemy najwyżej tutaj jeszcze zobaczyć, czy nie ma znajdźek, bo wiadomo, w tej grze są znajdźki i dzięki znajdźce mamy rozdział dodatkowy. Już nie pamiętam, gdzie one dokładnie są, ale one się tak świecą, ich nie widać dokładnie. No ale cóż, dobra, go, wychodzimy i wracamy do samochodu. Zabójstwa, odwaga, kombosy, bonus czasowy, elastyczność, mobilność, no wiadomo, to jest podsumowanie tych wszystkich cech. I odblokowaliśmy nową broń, tam widziałem. I dostaliśmy rangę B. No. Przypomniałem sobie, co znaczy overdose, to znaczy przedawkowanie. No. Dostaliśmy maskę Aubrey i Earl, czyli tą, co zebraliśmy z tego gościa, co tam siedział. I mamy nową broń. Miecz samurajski, czyli katana. Nazwijmy to kataną. No i widzicie, teraz się pojawiamy w wypożyczalni kaset VHS. No wiadomo, to są takie czasy, gdzie kasety VHS były na porządku dziennym. I znowu jest ten typo, tylko że tym razem w masce. Znaczy nie w masce, tylko w czapce. Hej stary, miło znów cię zobaczyć. Słyszałeś o masakrze tamtej nocy? Ktoś rozwalił bandę ruskich, jak dla mnie żadna strata. Mówię, że to dzieło jakiegoś psychola w gumowej masce. Przepraszam za moje tutaj czytanie. Brzmi jak scena z taniego horroru. A właśnie, mam dla ciebie świetny film. Leży na ladzie. Weź, na koszt firmy. Baw się dobrze, stary. To... Kurczę, to wygląda tak, jakby oni nas przyzwyczajali. Tak jakby ktoś z zewnątrz nas przyzwyczajał do tych rzeczy, że... Nie wiem, może to są moje teorie, które nie są trafne, no ale wiadomo. 25 kwietnia, czyli parę dni później, chyba tydzień nawet, może trochę nawet więcej niż tydzień. Znowu pojawiamy się w naszym domu. Jak widzicie, to zaczyna bardziej przypominać jak melinę niż zwykły dom, bo tutaj śmieci niewyniesione, tutaj jakieś więcej notatek i tak dalej. Chyba nie ma nic do przeczytania. Nie, tu są skrawki gazety. Doniesiono o kolejnej masakrze, która tym razem miała miejsce na 184 ulicy. Mówi coś tam wam to coś? Bo mi jak najbardziej. Wygląda to na porachunki gangów Miami. No ja bym nie powiedział. Dobra, kolejna wiadomość, zobaczmy o co tym razem chodzi. Cześć, tu Kate z serwisu randkowego Gorąca Linia Miami. Hotline Miami? Wiadomo. Zorganizowaliśmy dla ciebie randkę na dzisiejszy wieczór. Dama będzie czekać na 53 ulicy. Jak zawsze załóż coś szałowego. Klik. Załóż coś szałowego. Przejdziemy sobie jeszcze ten rozdział, ostatni, to chyba będzie trzeci i skończymy ten odcinek.
I jedziemy. Third Chapter Decadence. Tego już nie będę tłumaczył. I ten utwór, który teraz właśnie leci w tle, jest kurczę moim ulubionym kawałkiem z całej gry. Jest genialny po prostu. Coś chyba nazywa Moon Hydrogen. Moon to oczywiście wykonawca, czy tam zespół, który to wykonuje. Przeżyj dwa strzały. Wiecie co, ja mimo wszystko sobie założę moją maskę Tony'ego, bo Tony jest najlepszy. Uwielbiam Tomego. Hop, zaczynamy tak. Miecz samurajski na nas czeka już. Dziękuję bardzo. 1000 punktów. Zobaczmy tutaj, jak to się układa. Może jak on tutaj do nas podejdzie, to my do niego podejdziemy. Jezu, jak się przestraszyłem. W ogóle tego gościa to nie zobaczyłem. Dobra, jeszcze raz. Tym razem jest tutaj baseball. No cóż, zdarza się. Hello. No tak. O, dobra, teraz w ogóle ja zwaliłem, przepraszam. Znaczy, nie przepraszam, to jest normalne w sumie. Idziesz tam? Hello? Hello? Jest. Dobra, jeden z głowy. Halo! Jestem tu. Dobra, nie widzi nas. Może to plus nawet jest. Niech on tutaj podejdzie. Woo! Wow, to było ciekawe. Jeden wyszedł. Jest jeszcze jeden. Tego jeszcze dowalimy, dobijemy. Dziękuję. Weźmy... Oczywiście to weźmiemy. Okej, wow, prawie bym zaliczył zgona. Całe szczęście nie zaliczę. Teren czysty, jak ja to uwielbiam. Ach, to strzelanie z tych karabinów. Dobra, pierwszy poziom zaliczony, teraz idziemy na górę. O Jezu, nie lubię tego momentu. Dobra, dwóch załatwionych, tego jeszcze trzeba dobić, żeby ulżymy mu cierpień. Dobra, ten jest załatwiony. Ojejku, i teraz tak. Tu jest dwóch gości, tutaj trzeba bardzo uważać. Może weźmiemy sobie karabin od niego. Dobra, jeden. Okej, to ja teraz zwaliłem, przepraszam. Dobra. Wow, ale poszedł kombos. Naprawdę. <laughs> Serio. Dobra, jeden. Tu jeszcze do nas wyjdzie. Jeszcze jeden. Dobra, tamten załatwiony. Powoli kończą nam się naboje, dlatego trzeba wymienić broń. Dobra. I jeszcze jeden nam został tu. Super, dobra. Załatwiliśmy to dosyć łatwe to było. Tutaj jest jakieś ukryte, nie wiem, piksel czy coś. Bo niby wyświetla mi się literka P. O, tu jest, patrzcie. Jest! Znalazłem piksela! Wow! Dobra. Rozdział ukończony, możemy wracać. A w sumie jeszcze nie możemy. Bo tutaj mamy jeszcze typa, który, no cóż.
O kurde, dobra. Ja nie pamiętam w ogóle tego boss fighta, bo to jest taki mini boss. Dobra, gdzie jest broń, którą ja muszę podnieść? Dobra, ja muszę podnieść shotguna. No chodź tu. No. O! Kurczę, mogę wymienić tutaj broń. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. No spokojnie to weźmy. Wow, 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 gościu, zostaw mnie! Ej, dlaczego tutaj nie ma shotgunów? Hej! Nie było shotgunów, no. Hello. Dobra, jeden. Drugi. Ja nie pamiętam, co tu trzeba zrobić dokładnie. Ale wydaje mi się, że powinienem go powalić shotgunem. I dopiero później... Tu jest shotgun. Wow, no nie spodziewałem się go tam. Dobra. Potrzebuję shotguna. Gdzie jest jakiś shotgun? No chodź. No, dlaczego nie mogłem go... Aaaa! Czy mi się wydaje, czy tam trzeba jeszcze dodatkowo brać jakąś broń białą? Gdzie on jest? Okej. Jest, dobra, udało się, Boże. Nie wiedziałem, jak to zrobić. Wydłubaliśmy mu oczy. No cóż, zdarza się. I tutaj mamy jakąś niewiastę w potrzebie. No dalej, zrób to. Wiedziałem, że taki będzie koniec. Nie no, ja cię wezmę, tak? Uratuję cię. Wyjdziemy stąd bezpiecznie. I poziom zrobiony. Troszkę się przytkałem tutaj przy końcu z tym bossem, że tak to ujmę, że przytkałem. No ale cóż. Mobilność, no bardzo fajnie. Odblokowano nową broń chyba. Jaki C+. No, z każdym rozdziałem jest coraz gorzej. No nie podoba mi się to. Nowa maska! Don Juan, czyli ten nasz koń niebieski. Przyjazny dla nas. I nowa broń, szklana butelka. Bardzo fajnie. Znowu odwiedzamy tym razem inny lokal, jakąś restaurację. Ło, tutaj patrzcie, jaki zezgonowany gościu. <laughs> No dobra. Witam pana kelnera, naszego znajomego Bearda, bo on się chyba tak nazywa. Dzień dobry. Nie wygląda pan najlepiej. Dobrze się pan czuje? Jest pan pewien, że wolno panu pić? W porządku, przyniosę coś specjalnego. Woli pan słodkie czy kwaśne? A może gorzkie? Proszę bardzo, na zdrowie. Zawsze na korzyść kurczę firmy, co nie? To jest ciekawe. Mogę do ciebie tutaj... Nie mogę do niego przejść. No ale jak widzicie, znowu odwiedzamy lokal.
I skończyliśmy trzeci rozdział. Ja myślę, że w tym miejscu już warto by było zakończyć grę. Szczególnie, że mamy part 2 questions. W tym miejscu skończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się Hotline Miami podoba i te odcinki wam się... Znaczy to, co ja nagrywam, wam się podoba. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej, to mnie zasubskrybujcie. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!